Panie i panowie, dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. Duża różnica, duża różnica. A już teraz zapraszam panowie do face to face'a, panowie ochroniarze. Proszę tutaj, żebyście byli blisko. Czy chcecie coś powiedzieć? Czekajcie, czekajcie, na razie ich trzymajcie. Natan, podejdę do ciebie, najpierw podejdę do ciebie, później do niego.
Nie, bo jeszcze raz róbmy.
Zrobimy, zrobimy, ale coś, powiedz to, co mówiłeś, bo tego nie było słychać.
Że w szczękę dostałem, no to słabe te ciosy w szczękę. No to jak dostałem.
Tak, tak, proszę.
E, Ja chciałem tylko powiedzieć, że jutro będziesz tak tam stał bez ochrony. Spoko, bez ochrony, w klatce. Weryfikacja, ty nawet nie wiesz, kurwa, na kogo ty się piszesz. Jaka waga była?
dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. Właśnie chciałem o to zapytać, bardzo duża przewaga po twojej stronie, jeżeli chodzi o wagę. Czy to ci da przewagę siły, czy jednak przeciwnik no, będzie przez to szybszy, bardziej żwawy?
To znaczy, ja budowałem kondycję na tej wadze, więc yy, myślę, że Natan bardzo mocno się zdziwi. E, <laughs> nie, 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 to nie. <laughs> Nawet jeśli wpierdalam maka, to tylko po treningu. Generalnie budowałem kondycję, zobaczymy. Ja nie mówię, że go rozpierdolę, bo mam pokorę, potem nie chcę jakichś filmików i shotów na internecie, że lekcja pokory, ale znam swoje umiejętności i mam nadzieję, kurwa, że nie będziesz spierdalał z klatki.
szesnaście kilogramów przewagi twojego rywala. Jak się czujesz z tym, że będziesz wchodził jako mniejszy?
No grubas. Jebany. Napnij łapę. Fu, kurwa, dobra. Nie, mierzy to Gracjan, chuja.
Panowie, podejdźcie troszkę bliżej, to spróbuję tym mikrofonem was obu połączyć.
Ja cię nie uderzę, mówiłem. Ja mam zasady i charakter. Ja cię nie uderzę, jak mówiłem. Nie mam zamiaru.
No to chodź bliżej.
Ja cię nie uderzę, mówiłem.
No super, zajebiście.
No, pierwszy raz tutaj ręce do tyłu i rzeczywiście chyba nikt nikomu nie wystrzeli.
Śmierdził, muszę odejść.
Kurczę, kurczę, kurczę. Jak się czujesz z tym, że mówił o opuszczeniu rąk, a...
No to jeszcze raz, ja go nie uderzę, jak mówiłem. Bo mam zasady i charakter.
Dobra, panowie, do trzech razy sztuka, ostatnia próba i proszę, rzeczywiście powstrzymajcie się. Powstrzymajcie się. Dobrze.
Tylko, tylko tyle potrafisz, Melana Cwela. Jutro pierwsza wymiana, zobaczysz, kurwa, jak cię znokautuję, frajerze jebany. Za wszystkie wyzwiska do mojej narzeczonej i wszystko, co robiłeś. Weryfikacja, jutro. Rozumiesz? Ty nawet jeszcze nie wiesz. Jeszcze nie wiesz.
Natan?
No co, powiedział Mela na cwela, to musiałem na niego napluć.
Dobrze. Panowie, w takim razie nie będziemy tu już robić pozycji bokserskich. Dziękujemy serdecznie. Jeden z bardzo oczekiwanych